A teraz pokażę, jak dzielimy wielomiany. Mamy taki wielomian x do trzeciej minus sześć x plus osiem i mamy podzielić przez dwumian x minus cztery. No to dzielimy w ten sposób. X do trzeciej podzielić przez x to będzie x kwadrat. Bo zobaczcie, x kwadrat razy x byłoby x do trzeciej. No i teraz mnożymy x kwadrat razy x to jest x do trzeciej i tu piszemy, ale ze zmianą znaku, czyli minus x do trzeciej. Teraz x kwadrat muszę pomnożyć przez minus cztery, czyli byłoby minus cztery x kwadrat, ale mam zmienić znak, czyli będzie dodać cztery x kwadrat. Jeszcze raz. X kwadrat razy x to jest x do trzeciej dodatni. Zmieniam znak, czyli minus x do trzeciej. Teraz x kwadrat razy minus cztery, czyli będzie minus cztery x kwadrat, ale muszę zmienić znak, dlatego jest plus cztery. Podkreślimy sobie to. I teraz co nam tutaj wyjdzie? X do trzeciej odjąć x do trzeciej się redukuje, nie ma nic. Tutaj nie mam x kwadrat nigdzie, czyli zostanie mi cztery x kwadrat i przepisuję następny odjąć sześć x. I teraz dzielimy cztery x kwadrat przez x, tak jak w zwykłym dzieleniu. Tą liczbę dzielę przez x, czyli będzie dodać cztery x. Jeszcze raz, cztery x kwadrat podzielić przez x to jest cztery x. I teraz mnożymy. cztery x razy x to jest cztery x kwadrat, ale zmieniam znak, czyli minus cztery x kwadrat. cztery x razy minus cztery będzie minus szesnaście x, ale mam zmienić znak, to będzie plus szesnaście x. Jeszcze raz, żeby to dobrze zapamiętać. cztery x razy x to jest cztery x kwadrat. Zmieniam znak minus cztery x kwadrat. cztery x razy minus cztery to by było minus szesnaście x, ale mam zmienić znak, to jest plus szesnaście. No i podkreślamy i czynimy, co następuje. cztery x kwadrat minus cztery x kwadrat się redukuje. Minus sześć x dodać szesnaście x to będzie dziesięć x i jeszcze przepisuję dodać osiem.
dziesięć iks podzielić przez x to będzie dodać dziesięć. I teraz dziesięć razy x to jest minus dziesięć iks, bo będzie plus, ale zmieniam znak, minus dziesięć iks. dziesięć razy minus cztery byłoby minus czterdzieści, ale mam zmienić znak, czyli będzie plus czterdzieści. No i podkreślamy sobie, co nam tutaj wyjdzie. dziesięć odjąć dziesięć się redukuje, nie ma nic, ale osiem plus czterdzieści będzie czterdzieści osiem. A zatem jeżeli ten wielomian podzielimy przez ten dwumian, to wyjdzie nam x kwadrat plus cztery x plus dziesięć i reszta czterdzieści osiem. Jak policzyć resztę teraz pokażę, żeby sprawdzić, czy na pewno jest dobrze. W od reszty, czyli zobaczcie, jak tu było x minus cztery, to jakbyśmy to przyrównali do zera, x minus cztery równa się zero, to x będzie równe cztery. Czyli policzymy w od czterech. Co to znaczy, że w miejsce x wstawię czwórkę. cztery do trzeciej, odjąć sześć razy cztery i dodać osiem. To się równa cztery do trzeciej, cztery razy cztery razy cztery, sześćdziesiąt cztery. Odjąć sześć razy cztery to jest dwadzieścia cztery i dodać osiem. Zobaczcie, sześćdziesiąt cztery odjąć dwadzieścia cztery to jest czterdzieści, dodać osiem, czterdzieści osiem. Czyli wyszła nam reszta dokładnie taka, jak w naszym dzieleniu. A zatem jest to też takie sprawdzenie, że raczej mamy wszystko dobrze, bez błędów. Kolejny przykład. dziewięć iks kwadrat podzielić przez x. To ile by to było? To będzie dziewięć iks. Teraz dziewięć iks razy x to jest dziewięć iks kwadrat, ale zmieniam znak, czyli minus dziewięć iks kwadrat. Teraz dziewięć iks razy minus jeden, czyli to będzie minus dziewięć iks, ale zmieniam znak, to plus dziewięć iks. Podkreślamy sobie i odejmujemy. dziewięć iks kwadrat minus dziewięć iks kwadrat to się redukuje. trzy iks dodać dziewięć iks to jest dwanaście iks. I przepisuję minus dwanaście. dwanaście iks podzielić przez x to będzie dodać dwanaście. dwanaście razy x to jest dwanaście iks, ale muszę zmienić znak, czyli minus dwanaście iks. I dwanaście razy Minus jeden to jest minus dwanaście, ale zmieniam znak, czyli plus dwanaście. Podkreślamy sobie i co tutaj mamy? dwanaście x odjąć dwanaście x się redukuje, minus dwanaście dodać dwanaście też się redukuje. A zatem jeżeli podzielimy ten wielomian przez ten dwumian x minus jeden, wychodzi dziewięć x plus dwanaście bez reszty. I tu też możemy tą resztę wyliczyć. Zobaczcie, w od reszty, czyli od jednego, to się równa. Wstawiam dziewięć razy jeden do potęgi drugiej, dodać trzy razy jeden i odjąć dwanaście. jeden do drugiej to jest jeden, razy dziewięć mamy dziewięć, dodać trzy i odjąć dwanaście. A zatem dziewięć dodać trzy, dwanaście, odjąć dwanaście jest zero. Czyli ten wielomian dzieli się przez ten dwumian bez reszty.